Także siemaneczko, witam Was w kolejnym odcineczku bez kamerki, ale jest to kolejny odcinek, który jest poradnikiem. No i dzisiaj, tak jak już pewnie po tytule widzicie, będziemy wyjaśniać AutoDrive'a. Chcę ten poradnik ogólnie podzielić na parę filmów, żeby od razu wszystkiego nie było za dużo, czyli dzisiaj objaśnimy sobie podstawowe funkcje AutoDrive'a, wyjaśnię, czym jest, w czym się przydaje i tak dalej, żeby Was zachęcić również do korzystania z niego. Dla mnie jest to bardzo duże ułatwienie, w sumie zacząłem nim się bawić w poprzedniej wersji gry, czyli w Farmingu 22. No i to teraz mi tak zostało, że cały czas go gdzieś tam używam przy dłuższych rozgrywkach. No i za chwileczkę wam pokażę, co to jest. Ogólnie odpalamy sobie nowego save'a. Pozwólcie, że ja sobie założę na mapie, na której obecnie gram, czyli na Luną. Tu jest to nieważne, co tam zaznaczacie, tutaj akurat nic nie zaznaczacie za bardzo. Rozpoczynamy giereczkę i za chwileczkę widzimy się, żeby pokazać wam, co i jak tutaj klikać. No i gdy wasz save już się wczyta, a wgraliście AutoDrive'a, no to gdy klikniecie rozpocznij, wyjdziecie sobie tutaj z garderoby, to od razu AutoDrive się pyta, czy AutoDrive powinien generować sieć tras na podstawie danych o ruchu drogowym i pomocnikach na mapie. No i teraz tak, ja zazwyczaj już teraz tworzę, no klikam po prostu nie, żeby nie tworzył automatycznie, dlatego że on stworzy automatycznie te drogi, tylko że to idzie po spline'ach. Jeżeli ktoś utworzył słabo spliny, czasami jest tak, że znaczy inaczej, jeżeli chodzi o ruch na asfalcie, jest w miarę ok, ale to czyta również spliny gdzieś tam na mapie z na przykład polnych dróg i tak dalej, no i wtedy to już nie jest tak fajnie rozstawione. No i często po prostu musicie to poprawiać, więc ja jestem teraz zdania, że jak już potrafię tworzyć fajne trasy, to po prostu wolę stworzyć sobie wszystko sam od podstaw, żeby wiedzieć, gdzie popełniłem błąd, a nie później latać po całej mapie i patrzeć, co gdzie jest niepołączone. No i czasami też jak zapomnicie jakiejś trasy, to ciągnik wam pojedzie w ogóle w drugą stronę mapy i będzie szukał gdzieś tam. On dojedzie, jak już znajdzie trasę, to dojedzie, ale czasami jest tak, że musi całą mapę okrążyć, żeby w ogóle dojechać, więc ja sobie najczęściej klikam na nie, żeby nie tworzył tych tras. No i za chwileczkę tutaj stworzę jakieś podstawowe skrzyżowanie czy coś i będę wam wyjaśniał całego autodrive'a. A jeżeli klikniecie na tak i później wam się to nie spodoba, te trasy, to już wam pokazuję, jak je usunąć z save'a. I teraz jeżeli chcecie wykasować sobie swoje punkty, to przechodzicie do waszego save'a, czyli numerku, na przykład w moim przypadku numer 2, to tam już gdzie mam stworzonego autodrive'a. Otwieracie sobie XML AutoDrive podłoga config i tutaj stąd po prostu musicie walić waypoints i map marker, czyli waypointy to są właśnie punkty, które będziemy dodawać, a markery no to są, map markery to są po prostu takie punkty, do których możecie docelowo puścić swojego pracownika, no i to po prostu kasujecie, zapisujecie wtedy ten plik, oczywiście przy włączonym save'ie, tak, ja tutaj pokazuję to na włączonym, ale przy wyłączonym save'ie musicie to zrobić, żeby wszystko działało. No a tutaj macie wszystkie ustawienia od AutoDrive'a, za chwileczkę też do tego przejdziemy.
Warto też, żebyście sprawdzili sobie w sterowaniu gry właśnie przypisanie od autodrive'a, dlatego że ja już mam troszeczkę pozmieniane, bo używam klawiatury TKL i niestety nie mam numpada, a tutaj dużo rzeczy jest podpisane właśnie pod numpada. Dlatego ja chociażby pokaż ukryj interfejs mam pod lewy alt i przecinek, a wy musicie zobaczyć u siebie, co macie podstawowo przypisane, bo jest jakiś inny klawisz, nie wiem czy nie, lewy alt i numpad 0. Jakoś tak to było. No a reszta skrótów klawiszowych, no tutaj jest ogólnie ubogo przypisane, ale więcej macie rzeczy do przypisania samemu sobie. Więc tak, przechodzimy, tak jak w moim przypadku Alt i przecinek, no i otwiera wam się takie okienko, które możecie domyślnie sobie przesuwać, naciskając scroll. No i wtedy możecie sobie ruszać, bo wyskakuje wam oczywiście wskaźnik od myszy. Przejdźmy sobie najpierw do samych ustawień. No i tutaj możecie sobie sami poustawiać to, co macie, to, co chcecie po prostu ustawić. Ja polecam prędkość na zakręcie od razu zmniejszyć, żeby pracownik nie leciał wam z pełną prędkością na zakręcie, bo z przyczepą czy z czymś może wylecieć. Poziom napełnienia do rozładunku, no to na przykład dla kombajnu, no tutaj zresztą macie podpowiedzi, co ustawiać. No i macie różne, naprawdę różniste opcje. Ja w większości z nich nie ustawiam, ale na przykład możecie sobie automatyczne tankowanie i naprawianie ustawić na nie. Ewentualnie wam się po prostu zepsuje, ale tankowanie jeszcze możecie sobie włączyć, ale to jak macie stację benzynową, się trigger od tankowania macie ustawiony, no to wtedy pracownik sam po prostu pojedzie i się zatankuje. No i wróci później do swojej pracy. No i tutaj macie różne ustawienia. Tutaj oczywiście możecie sobie ustawić jako domyślne, czyli to będzie wtedy przypisane we wszystkich pojazdach, a nie tylko w tym danym, czyli tak jak ja teraz siedzę w Maseju, czyli ustawiamy sobie jako domyślne, zastosuj. No i teraz mamy zastosowane już we wszystkich pojazdach kolejnych, które będziemy ustawiać. No i tak, ogólnie jeżeli chodzi o AutoDrive'a, no to w czym on pomaga? Czym jest AutoDrive? AutoDrive no to jest taka linia sieci po prostu po splinach, dzięki której możecie puszczać, no wykonywać różne prace, czyli na przykład macie tutaj tryby, czyli sama jazda, czyli na przykład puszczacie pracownika, ja teraz nie mogę kliknąć, bo nie mamy żadnych punktów utworzonych, ale za chwileczkę będę to pokazywał. Następnie możemy się sobie wziąć odbiór i rozładunek, czyli na przykład jeżeli nie chce wam się na skupie jeździć czy coś, no to możecie sobie wybrać, gdzie ma się ładować pracownik, gdzie ma się wysypywać i to ma tak pobierać się z punktu pierwszego, czyli z załadunku. Rozładunek, no to sam rozładunek, czyli na przykład sami jeździliście po polu, a chcecie, żeby jechał się rozładować, a wy chcecie kosić dalej, no to już stawia się też mu tutaj punkt i jedziecie. Znaczy pracownik jedzie. Załadunek, no to po prostu macie, gdzie ma się załadować i tyle, czyli sam załadunek bez rozładunku. Odbiór z kombajnu, no to też będę wam wyjaśniał. Tutaj po prostu ustawiacie mu wtedy pole, na którym znajduje się kombajn, pracownik z kombajnem, albo wy po prostu się znajdujecie. No i tutaj ustawiacie, gdzie ma się wyładować, czyli na silosie na przykład. No i to tyle. To ogólnie się wydaje dosyć proste, ale możecie sobie tutaj ustawiać różne rzeczy, chociażby ja miałem ustawione w 22 pracownika na paszowóz, żeby sam jeździł w dane miejsce, żebym ja go załadował, później jak już był pełny, no to żeby jechał się rozładować, wysypać mi te MRT obory.
Także AutoDrive sam pomaga przy dłuższej rozgrywce, jeżeli wiecie, już macie naprawdę, wy macie dużo już roboty, a chcecie, żeby wam pracownicy tutaj pomogli w sezonie, no to jak najbardziej jest to modzik no w 100% przydatny, tak? No i teraz tak, jeżeli chcemy cokolwiek zacząć robić, klikamy sobie ten taki, może ja inaczej zwiększę troszeczkę interfejs, żebyście też lepiej to widzieli. No i teraz troszeczkę będziecie lepiej widzieć, może troszeczkę mniej. O, coś takiego. No i teraz tak, klikamy sobie ten punkt z tym ostrzeżeniem. I w tym momencie mamy tak jakby tryb edycji, czyli możemy sobie nagrywać, edytować i tak dalej. No i teraz tak, jeżeli chcemy nagrać pracownikowi jakiś kurs, no i widzicie tutaj na tej drodze, na tej mapie akurat są takie dosyć wąskie drogi, więc no i tutaj też akurat w tym miejscu nie jeżdżą pracownicy w ogóle. Przepraszam, ruch drogowy się nie porusza, więc możemy sobie nagrać od razu kurs w dwie strony. Żeby nagrać kurs w dwie strony, może tak, najpierw pokażę, czym się różni kurs jednokierunkowy od dwukierunkowego, czyli jak kliknę sobie lewym przyciskiem na rec, to w tym momencie jadąc będzie mi, tak jak widzicie, tworzyło takie punkciki tylko na kolor zielony. No i to jest właśnie jednokierunkowa, tak jak widzicie zresztą ma takie strzałeczki i on się porusza właśnie w tamtą stronę. Ogólnie jeszcze tego nie powiedziałem, warto do nagrywania kursów. Ogólnie kursy możecie nagrywać wszystkim, czym chcecie. Możecie jechać kładem, możecie jechać samochodem, możecie jechać ciągnikiem, kombajnem, czymkolwiek, żeby to był po prostu pojazd. Ale ja polecam wam wziąć jakiś większy zestaw, dlatego że jak nagracie sobie na pusto, to na pusto się wszędzie zmieścicie, a na po prostu już większym zestawem, czyli no właśnie kombajnem czy jakimś ciągnikiem z przyczepą, tak samo będzie się poruszał po tych liniach jak na pusto nagrywaliście, więc będzie mógł gdzieś wam zahaczać i tak dalej. Jeżeli chcemy usunąć sobie teraz te punkty, to przytrzymujemy lewy Alt i klikamy na te punkty, no i sobie je usuwamy. Możemy też usunąć to w inny sposób. Czekajcie, ja sobie stworzę tutaj dwa punkty. Możemy sobie również usuwać w ten sposób, że tak jak widzicie teraz z kabiny idzie nam taka strzałeczka czerwona, tutaj, ta linia. On po prostu wtedy znajduje najbliższy punkt, no i możemy sobie tutaj nacisnąć tego X-a czerwonego i w tym momencie po prostu usuwa wam kolejne, następne punkty. No ale tak, jeżeli chcemy nagrać od razu kurs dwukierunkowy, to po prostu zamiast na rec klikać lewym przyciskiem, to klikamy prawym. No i w tym momencie nagrywa nam w dwie strony. No i tak jak widzicie, wtedy się robi taka niebieska linia bez zaznaczeń tych strzałek po prostu w którą stronę. A jeżeli chcemy sobie to edytować, to później klikamy sobie na punkcik i na drugi i wtedy wam oznacza jedną stronę i wtedy jedzie tylko w tą, nie? No ale jak macie w dwie strony, no to właśnie wygląda to tak. No i nagrajmy sobie kurs. Pokażę wam, o co chodzi.
Wiadomo, na zakręcie tych punktów jest więcej, no bo po prostu musi co chwileczkę sobie go dodawać. Teraz dojeżdżamy do głównej drogi, no i tutaj będziemy chcieli robić skrzyżowanie, żeby po prostu jechał i w tamtą stronę, i w tą. Więc po prostu musimy sobie wyłączyć tutaj nagrywanie, wyłączacie normalnie lewym przyciskiem. No i ustawiamy się prosto na przykład tutaj do drogi. No, ruch drogowy można na moment nagrywania wyłączyć ogólnie, chyba że nie wiecie, gdzie wasze pojazdy będą jeździły. No i tutaj na takiej drodze już nagrywamy ruch jednokierunkowy, więc włączamy sobie nagrywanie. Jeżeli was wkurza na przykład to, że pracownik sam sobie łączy te punkty, a mnie to często denerwuje, no to oczywiście możecie sobie tutaj w opcjach to wyłączyć. Tutaj macie chociażby też wynagrodzenie kierowcy. Ja zawsze sobie to ustawiam na 0, chyba że chcecie, żeby wam coś pobierali, no to wtedy ustawiacie sobie ile chcecie. A tak to będą na 100% pobierają po prostu jak zwykli pracownicy, czyli nie wiem dokładnie ile tam wtedy pobierają, no ale nie jest to mało na pewno. Tutaj w tym trybie po lewej stronie macie takie właśnie automatyczne połączenie początek i koniec. No, domyślnie jest to na tak i nie. Ja sobie wolę dwie rzeczy zaznaczyć na nie, bo wtedy wam łączy. A jeżeli wam już połączyło, no to tak jak wtedy tłumaczyłem, klikacie sobie po prostu kursorem na ten punkt i na ten punkt i wtedy macie go rozłączone. Pamiętajcie o tym, że jak go zaznaczycie w drugą stronę, czyli najpierw ten punkt i ten punkt, no to połączy wam w dwie strony. Więc musicie sobie zaznaczyć tak, żeby nie było żadnej linii między nimi. No i możemy sobie kawałeczek dalej nagrać. Na przykład do tego skrzyżowania tutaj. Kończymy nagrywanie. No na początku wiecie, jest to mozolne, ale jak już raz ustawicie tego autodrive'a, musicie na to poświęcić na pewno, nie wiem, godzinkę, dwie, zależnie na jak dużej mapie gracie, ale później jest to duże ułatwienie, po prostu rozgrywając już waszego save'a. Naciskamy sobie w drugą stronę, jedziemy tak samo, tylko pamiętajcie, żeby nie nagrywać na wstecznym, no bo wtedy będzie wam się to psuło. Do nagrywania kursu, w którym pracownik ma cofać, też przejdziemy, ale to jeszcze nie teraz. No i teraz tak, musimy zrobić skrzyżowania, żeby on oczywiście mógł jechać i w tą stronę, i żeby stąd mógł zjeżdżać tutaj, i w tamtą stronę, i stąd, żeby mógł zjeżdżać tutaj w tą drogę. Więc ja się też tego niedawno nauczyłem, tutaj na lawie mi ktoś powiedział, więc dziękuję bardzo. Klikamy sobie po prostu, o Jezus, klikamy sobie po prostu na ten pierwszy punkt, czyli mi się czasami ten kursor nie chce pojawiać. Klikamy sobie na ten pierwszy punkt. Ważne, żebyście mieli punkt przed i punkt za punktem ustawiony. Czyli klikamy sobie na nasz pierwszy punkt, najeżdżamy na drugi, załóżmy na ten i teraz scrollujemy. Tak jak widzicie, tworzy nam się takie coś. Ustawiamy sobie tak, jakbyśmy chcieli mieć to ustawione. No i po prostu akceptujemy lewym.
No jeżeli oczywiście wam się coś nie powiodło i nie podoba wam się to, no to przytrzymujecie Alt i usuwacie sobie te punkty, tak żebyście mogli sobie poprawić. Jeszcze raz sobie robicie, czyli po prostu na ten punkt klikamy, na ten tylko najeżdżamy, scrollujemy i jak już chcemy zaakceptować, no to klikamy jeszcze raz lewym. Tak samo stąd chcemy, żeby oczywiście jechał, jeżeli chcecie tak przeciągać właśnie. Jeżeli chcecie tak przeciągać punkciki, czyli po prostu je sobie rozmieszczać gdzieś, no to klikacie prawym przyciskiem myszy i na punkt i możecie w tym momencie nim ruszać jak chcecie dowolnie. Tylko musicie uważać, żeby on gdzieś nie był wyżej, niżej i żeby był w miarę na środku waszej drogi. Klikamy sobie tak samo stąd. Też sobie scrollujemy, ale widzicie, czasami robią się takie wygibasy, no to wtedy czasami warto jeszcze jeden punkt stworzyć, czyli załóżmy, stworzymy sobie jeszcze jeden tutaj punkt, czyli przytrzymujemy lewy control i klikamy lewy przycisk i wam się wtedy tworzy tutaj punkt. To sobie rozłączamy i łączymy sobie ten z tym. No i jeszcze raz sobie klikamy tutaj. O, i teraz już ładniej to wygląda. I dodajemy sobie punkcik. Teraz on może jechać stąd tutaj w tą drogę i z tamtej drogi tutaj może jechać. Jeszcze musimy dodać, żeby z tej drogi wjechał tu. Czyli robimy tak. I żeby stąd jechał tam. Czyli klikamy na ten punkcik ten i łączymy z tym. I mamy skrzyżowanie gotowe tak naprawdę. Teraz pracownik po prostu z każdej możliwej strony, gdzie będzie nadjeżdżał, będzie mógł wjechać na tą drogę i z tamtej drogi będzie mógł wjechać i w lewo, i w prawo, więc o to nam chodziło. No i tak się tworzy skrzyżowania. No myślę, że tutaj nie ma co więcej pokazywać wam tych skrzyżowań, no bo tak naprawdę na skrzyżowaniu raczej nie będziecie cofać nic takiego, chyba że komuś przyjdzie do głowy, no to już raczej będzie to w następnych poradnikach. Pokażę wam jeszcze tutaj teraz, jak tworzyć na przykład punkty. No a w kolejnym poradniku już będziemy przechodzić do bardziej zaawansowanych rzeczy, do tworzenia jakichś po prostu prac, czyli wyładunek i tak dalej. No i teraz tak, jeżeli chodzi o samo tworzenie punktów, no to tutaj macie utwórz, edytuj cel. No i ten cel zawsze się stworzy, akurat do tego nie doszedłem, jak zrobić na przykład, żeby na tamtym punkcie zrobić mu punkt jakiś, no nie wiem jak to zrobić, ale w każdym razie ja zawsze robię to tak, że po prostu tu, gdzie właśnie patrzy ta strzałeczka z naszego ciągnika, zresztą jest widać też ze środka, tak jak widzicie, no to na tym punkcie, czyli na tym, na który patrzy, w tym momencie na tym, w tym momencie na przykład na ten tylni, na tym będzie nam tworzył punkt. Czyli dodajemy sobie nasz cel i nazywamy go na przykład cel 1. No i w tym momencie tutaj, tak jak widzicie, mamy utworzony punkcik, zawsze go możecie edytować, najeżdżając sobie właśnie tutaj na edytowanie. No, najpierw musicie go wybrać, teraz możecie sobie kliknąć edytuj, no i możemy zmienić jego nazwę, zresetować lub usunąć po prostu, nie? No i wtedy jak macie więcej tych punktów, no to tutaj już wtedy możecie wybierać sobie, bo załóżmy zrobię sobie punkt tutaj drugi.
Cel 2, załóżmy, na tym punkcie. No i w tym momencie mogę sobie wybrać tutaj cel 2 i nie będąc nawet przy nim, mogę go... Oj, nie tak kliknąłem, czekajcie. Jeszcze raz muszę zrobić. No tutaj też ważna uwaga, bo chyba o tym też nie powiedziałem, że jeżeli chcecie sami stworzyć sobie punkt w dwie strony, to wtedy klikacie właśnie od tego punktu do tego punktu, czyli od punktu 1 do punktu 2 i od punktu 2 do punktu 1. No i wtedy macie wybrany już w dwie strony kurs. No i tak jak mówiłem, no zaznaczacie sobie tutaj cel, który chcecie edytować, czyli na przykład cel 2. Klikamy sobie edytuj i tak jak widzicie mamy cel 2 i możemy go śmiało sobie usunąć stamtąd. Nie usuwając oczywiście waszej ścieżki, no tylko usuwa to sam punkt. No i teraz załóżmy, mamy ten cel 1 ustawiony, czyli teraz już możemy sobie wysyłać, bo może ktoś tylko po to przyszedł na poradnik. Teraz już możemy sobie wysyłać po prostu pracownika skąd chcemy, dokąd chcemy. Tylko wam jeszcze pokażę jedną rzecz, że załóżmy usuwając tutaj punkt 1, rozłączmy go sobie po prostu. Usuwając tutaj jeden punkt, teraz możemy już sobie wyłączyć tryb edycji, czyli klikamy z powrotem na te ostrzeżenie, że tak powiem. Możemy sobie wyłączyć ten tryb edycji i teraz chcąc puszczać pracownika na daną pracę, klikamy sobie tutaj, czyli po prostu włącz, wyłącz. Tak jak widzicie, on od razu nas informuje o tym, że kierowca Massey Fergusona nie może dotrzeć do cel 2. No akurat ja wybrałem cel 1, no ale na przykład nie może dotrzeć do cel 1, nie? No to właśnie od razu was o tym informuje. Nie ma takiej możliwości, że on zacznie jechać i będzie gdzieś tam błądził po mapie, bo on od razu wie, czyta wszystkie ścieżki i on wie, czy ma możliwość dotarcia do tego punktu, czy nie ma możliwości dotarcia do tego punktu. Jeżeli nie ma możliwości dotarcia do tego punktu, to znaczy, że musieliście coś źle zrobić i gdzieś czegoś po prostu brakuje. No i warto wtedy przejrzeć całą trasę. No wiadomo, jest to męczące, gdy z jednego końca mapy na drugi chcecie dotrzeć, ale no tak to właśnie wygląda. Teraz widzę, że nawet źle tutaj połączyłem. O, bardziej tak o. No i teraz jak wyłączę sobie tryb edycji, będę chciał puścić pracownika, on od razu już wie, że może jechać. No i tak jak widzicie, on wtedy dojedzie do tego punktu. Właśnie warto te prędkości na zakręcie tutaj zmieniać. I on jedzie idealnie do tego punktu, gdzie ustawialiśmy, czyli gdzieś na tej wysokości chyba cel 1 ustawialiśmy. No, on przed tym celem zawsze sobie zwolni, powolutku dojedzie. I oczywiście będąc w innym ciągniku, gdzieś tam będąc gdzieś na totalnie innym skraju mapy, on oczywiście nas poinformuje, że dotarł do celu 1. No i w sumie rzeczy to w tym poradniku raczej to będzie na tyle, żeby nie robić z niego 40 minut czy coś takiego. Ja za chwilę w sumie będę chciał usiąść i nagrywać kolejne rzeczy, więc wyczekujcie, jeżeli wam się oczywiście spodobało, to możecie dać znać. No i co byście chcieli zobaczyć w kolejnych poradnikach Autodrive'a. Na pewno będę się zajmował, tak jak mówiłem, opisem tych punktów, jakimś cofaniem, wjeżdżaniem do silosów i tak dalej. To wszystko wam będę prezentował i pokazywał, żebyście wiedzieli o tym modzie jak najwięcej. A